I ponownie po zejściu z Kowadła wystartowaliśmy na Rudawiec. Jeszcze jesteśmy przy parkingu. Jakieś godzinę czterdzieści powinno nam to zająć. Coraz więcej ludzi na szlaku.
Set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted.
Auto zostawiliśmy w Bielicach, ale widać, że tutaj jeszcze jest takie miejsce parkingowe. Idąc na Rudawiec, jednak jest dużo więcej słońca niż na Kowadło. Więcej polan. Na razie cały czas idziemy prawie płaskim terenem. Lekko pod górę. Jest godzina dziesiąta czterdzieści jeden, a mało cienia. Czyli może lepiej z samego rana się wybrać na Rudawiec, a później na Kowadło. W tym miejscu się szlaki rozchodzą i zielony idzie już sam, samodzielnie. Pół godziny drogi za nami. dziesiąta pięćdziesiąt trzy. Oj, ale stromo było przed chwilą, bardzo stromo. To nie znaczy, że teren nie jest stromo. Dalej jest stromo, ale już troszeczkę fajniej. I tutaj już tak chłodniej jest. Może przez to, że jest tak mokro tutaj. Ojejku, ale ruda daje nam popalić. Już myśleliśmy, że gdzieś tutaj będzie wypłaszczenie jakieś. Albo szczyt. A to jeszcze, jeszcze trochę. Jeszcze, jeszcze pod górę i to tak stromo. Dobrze, że jest trochę w cieniu. To można przystanąć. Są jakieś znaki w końcu, które coś nam powiedzą, jak daleko jeszcze. A my idziemy na Rudawiec, czyli tu. Chwila po prostej drodze. Po płaskim. I podobno już tak ma być do końca. Dużo powalonych drzew tutaj jest. Uschniętych gałęzi. Byłoby czym ogniska palić. Zbliżamy się do nie wiadomo czego. Znaki tutaj takie są. I tu. No to wychodzi na to, że my musimy iść tam. Już naprawdę musi być bardzo blisko.
Góra i winka.
Dzień dobry, dzień dobry.
I'm so gone, no I'm never turning back.
Hej.
I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath.
Mamy jeszcze wodę?
Dzień dobry wszystkim.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
No, już od kilkunastu minut idziemy sobie w dół. Teraz będzie taka fajna, lekka ścieżka. Lekko w dół. Później będzie ostro w dół. Dość długo. Zeszliśmy do tego miejsca, gdzie się szlaki rozchodzą. Ale i tam pewnie też coś jest ciekawego. Się zastanawiam, czy ta chata, co Misza był i pewnie innych wielu youtuberów. Słychać strumień, czyli jesteśmy chyba blisko tam tego dołu. A jak wejdziemy na dół, to już będziemy mieli płasko. I wtedy tam z pół godzinki do samochodu. Tak jak mówiłem, po paru minutach zeszliśmy tutaj do, nie wiem jak to nazwać, do drogi. I teraz będziemy już mieli prosto. To jest tak jakby iść Doliną Kościeliską, Chochołowską, tylko że trochę krócej.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Jak to na koniec szlaku, bo do samochodu mamy z dwie minutki. Trzeba coś powiedzieć o szlaku. Szlak trudny. Yy, trudny. Trudny. Dużo stromego, pod koniec płaskie. Yy, zaskakująco długi. Szlak, który chyba faktycznie yy, idzie się tak jak czas pokazuje, albo i dłużej. Do tej pory było tak, że, że, że krócej się szło, albo wyrabialiśmy się w czasie.
Mi się bardzo podobał. Adrianowi i Iwonie nie bardzo. Byliśmy na Rudej.